Szkoła Podstawowa nr 1 w Drawsku Pomorskim, mam nadzieję, że zaskakuje dość często, a tym razem będzie to coś wyjątkowego, ponieważ nasze korytarze zmieniły swój wygląd. W korytarzu tak zwanym babci, czyli w najstarszej części szkoły pochodzącej z 1845 roku, zawisł, można tak powiedzieć, zawisły cztery tablice, na których jest opisana historia tej szkoły. Tak naprawdę zaczyna się od X wieku, a kończy się na obecnym roku. Skąd ten pomysł? Pomysł wynika z tego, że dawniej mam wrażenie, że więcej przykładano wagi do tego, co się dzieje, kto gdzie pracuje, gdzie kto mieszka. Więcej rzeczy było spisywanych. W tej chwili życie tak szybko biegnie, tyle rzeczy nowych się pojawia, że zapominamy już po kilku latach, co się takiego ważnego zadziało. I tak pomyślałam sobie, że warto byłoby spisać to wszystko. I wyszło z tego naprawdę dużo, bo 6 metrów kwadratowych, jak się okazało, tekstu, rysunków, pięknych zdjęć. Za moimi plecami myślę, że widać taką wstęgę niebieską Drawy. Ta wstęga to jest oś czasu, po której pięknie mijają wieki i lata. A nad nią mnóstwo ciekawostek związanych ze szkołą, ale szkoła to budynek. Szkoła to ludzie przede wszystkim, to dzieci, to nauczyciele, to pracownicy, to rodzice, wszyscy, którzy tutaj przewijają się przez te nasze sale, mogą tam gdzieś doczytać, może nawet się odnaleźć na zdjęciach. Te tablice to myślę, że to jest kontynuacja tego, co kultywujemy w naszej szkole, a więc tradycje. Od kilku, od 10 już co najmniej lat dzieci uczą się edukacji regionalnej, czyli uczą się tego, co jest wokół nich, o budynkach, o przyrodzie, o tym, co jest wokół i to jest jakby część tego. Historia sama w sobie jest dość trudna, ale jak ją się w przystępny sposób pokaże dzieciom, to myślę, że może nawet zainteresować. I początkowo myślałam, że to będzie jakaś krótka notatka tylko o historii, ale w porozumieniu z młodą, zdolną panią grafik z Krakowa wyszedł po prostu taki projekt, który się okazał nawet dużym, bo tak jak mówię, na czterech dużych tablicach Ta historia oczywiście też w dużym skrócie, bo to nie jest tylko historia naszej szkoły, ale również historia w ogóle szkolnictwa w Drawsku, bo dotyczy szkół, których już nie ma, które istniały kiedyś, takie jak gimnazjum piękne przedwojenne, była szkoła numer 2 i numer 3 i jeszcze inne budynki, w których też odbywały się zajęcia. To wszystko zostało spisane. Wielu ludzi, tak jak mówiłam już, grona pedagogiczne, które przewijały się tutaj przez ten budynek, ale też i inne. Ale jeśli chodzi o same tablice, to sama ta forma, którą widać, to jest po prostu, to jest nowa, młoda myśl, bo żeby ta historia była przystępna, żeby była ciekawa, żeby zachęcić dzieci, bo tak myślę, że oni będą głównymi odbiorcami, no to musi ich przyciągnąć kolor, jakiś rysunek, jakieś fajne zdjęcie, może jakaś data ciekawa i rzeczywiście widzę, że tak się dzieje. Podchodzą dzieci i po prostu palcami sobie pokazują to, co kogo interesuje. Jak ktoś zobaczy puchar, to już czyta o sporcie. Jak zobaczy fragment jakichś artystycznych prac, to sobie czyta o wystawach artystycznych, o pracach plastycznych, które tutaj miały miejsce. I tak to ma być. A w międzyczasie musiałam zapełnić te luki, których nie znałam, nie wiedziałam. A to jest ta środkowa część, którą widać, czyli pierwsze, najstarsze informacje były spisane. To, co się dzieje współcześnie, no to ja już wiem i pamiętam, natomiast to najtrudniejsze to jest na tych dwóch środkowych tablicach. I tutaj już trzeba było sporo pracy, przerzucić dużo ksiąg w archiwach, księgi budowlane, no i przede wszystkim bazować na tym, co najcenniejsze, a więc na wspomnieniach byłych nauczycieli, byłych uczniów. Najtrudniejsze to było to, co się działo od września tak naprawdę 1945 roku. I tutaj pomogli mi wspaniali ludzie, z którymi rozmawiałam, których udało mi się nakłonić do spisania wspomnień i dzięki temu będziemy mogli, mam nadzieję, zapoznać się z tymi informacjami. Tak, no muszę tutaj wspomnieć jeszcze o panu doktorze Eryku Krasuckim, bo to jest taka osoba, która, myślę, inspiruje tutaj całe środowisko drawskie do różnych działań o charakterze historycznym i kulturalnym. I nie ukrywam, że ja już z panem doktorem współpracowałam wcześniej. Wspólnie stworzyliśmy przewodnik dla nauczycieli do edukacji regionalnej. Poprosiłam pana doktora, żeby pomógł mi przygotować tekst Do historii Drawska Pomorskiego. I tak jak tutaj te tablice za mną 4 o historii szkoły, to tutaj przy sąsiednim korytarzu jest już przygotowane miejsce na kolejne 4, które będą właśnie poświęcone tejże historii naszego pięknego miasta. Pan Eryk przygotował tekst, natomiast ja z panią grafik Dianą Jabłońską przygotujemy tą oprawę graficzną.